Wow, już jestem 2 lata na HRT. Sorry, dość spontanicznie to nagrywam i po prostu wyszłam z wprawy z występowania przed kamerką. 25 września minęły 2 lata, odkąd zaczęłam terapię hormonalną, HRT, Hormone Replacement Therapy. I nie wiem, trochę opowiem z okazji tego, że jestem 2 lata już na hormonach. Wow. Więc jak widać, żyję, nic mi się nie stało, moje zdrowie jest po prostu jak ryba z Odry. HRT zaczęłam w wieku 20 lat. Początkowo chciałam na 18, ale niestety się nie udało i to nie jest tak łatwo po prostu zacząć w Polsce. I trzeba na to troszkę pieniążków wydać. To, jak się zmieniłam przez te 2 lata, to jest naprawdę niesamowite i po prostu wow, amazing. I żadna operacja plastyczna nie zrobi tyle, co HRT po prostu, więc polecam. Nie no, nie zachęcam nikogo do brania HRT. Wylewam się i po prostu mówię, jak się czuję. Zmiany. Jakie zmiany się u mnie dokonały, bo to pewnie ciekawi najbardziej wszystkich, wiadomo.
Cyce!
Co jeszcze? Coś, co mi się mega podoba. Moja skóra. Moja skóra jest taka kuźwa soft. Zwłaszcza jak jestem świeżo po goleniu i umyta. O Jesus. Po co mieć babę? Zostań babą. Głos mi się nie zmienił od HRT. Głos jest wyćwiczony i zrobię osobny filmik o głosie, bo jednak to jest temat, który zasługuje na osobny filmik. Mam wrażenie, że mój hair condition się polepszył, zwłaszcza tym bardziej, że zatrzymałam łysienie androgeniczne, które akurat w moim przypadku nie było jakoś wyraziste. Nie dopadło mnie aż tak mocno jak niektórych w moim wieku. Włosy na mordzie oczywiście jest tego wiadomo mniej, ale tutaj dalej muszę sobie pensetą wyrywać pojedyncze włoski i to albo laser, albo penseta, a laser jest drogi, więc penseta. Czy miałam jakieś nieprzyjemne komplikacje z brania HRT? Nie. No dobra, jedyne co było nieprzyjemne to jak mi buby rosły i te suty bolały, ale jakby to jest naturalne. Tak się dzieje u każdej baby, jak jej rosną cyce. Buziuchna, buziuchna, oczywiście HRT relokuje tkankę tłuszczową w ciele i po prostu tłuszcz rozlokowuje się w innych miejscach. Między innymi też mordowy tłuszcz. On trochę się w inne miejsca przenosi. Mi się wydaje, że moje policzki się zrobiły takie uci-puci bardziej. Więc jak przyjedzie ciocia, to mam przesrane. Ale no, jak wytrwaliście do tego momentu, jakimś cudem, bo kto chce oglądać to gówno. <laughs> Tak, wygląda, tak, byłam korwinistką, a raczej kucem, ale wyrosłam z tego, spokojnie, konfiarze, wy też z tego wyrośniecie. To jestem ja, a to jest Janusz Korwin-Mikke i tak wyglądałam. Tak, mam takie krzywe ząbki. Trudno życie. No i a teraz jestem ja i ogólnie kuźwa pciu.
Z innych rzeczy od HRT jakby coś się tam zmniejszyło. Ja nie wiem, czy mogę o takich rzeczach na YouTubie mówić. A czy się we łbie coś pozmieniało? Tak, jest jakby, nie wiem, jaśniej we łbie. Już nie jestem skażona <laughs> testosteronem, jakby to nie brzmiało, ale jestem bardziej emocjonalna, bardziej, nie wiem, infantylna może, chociaż ja zawsze byłam infantylna. Mam często takie baba moment, mimo że nie robię tego specjalnie, ale wszyscy powiedzą, że to jest baba moment. Na początku HRT jak była ta burza hormonalna, że o, tu nagle nie ma testosteronu, o, a tu estrogen wypierdziela w kosmos i to się troszkę we łbie pomiesza, trochę mogą być stany depresyjne przez jakiś czas, albo nie wiem, nadwrażliwość. Pamiętam sytuację, jak kiedyś gotowałam obiadek, a byłam świeżo po rozpoczęciu HRT, może nie wiem, z miesiąc, to upadła mi patelnia i ja się tak załamałam, że normalnie jakbym zobaczyła martwego kotka, albo jakby rozjechali kotka na moich oczach. Tak, tak było mi smutno i się czułam jak gówno. Też bardzo łatwo się rozpłakiwałam i w sumie płacz to był takie ukojenie. Ja wręcz uwielbiałam płakać, bo nie wiem, przynosiło mi to ulgę. Teraz już nie płaczę tak z byle powodu. Głównie na początku są takie jazdy przez właśnie wahania hormonalne, ale to idzie przeżyć i w sumie no idzie przeżyć, no. Moja sylwetka się zmieniła oczywiście, jakby to jest oczywiste, przez relokację tłuszczu związaną z hormonami. Z innych rzeczy, jeszcze bardziej marznę niż wcześniej, bo po prostu moja, nie wiem, i też jestem ciepła bardzo często, jestem zawsze grzejnikiem. To przez metabolizm i także przez to, że chyba po prostu moja temperatura ciała jest średnio wyższa niż była kiedyś. Tak o jakieś tam ułamki, ale jednak chyba jest to odczuwalne. Bo wszyscy mi mówią, że jestem cieplusia zawsze, jestem grzejnikiem. No, tylko że teraz się zbliża zima i po prostu będę umierać. Chociaż słyszałam, że niektórzy mają odwrotnie i jest mi zawsze za gorąco, no to mi jest zawsze za zimno. Ból. Mam jeszcze mniejszą tolerancję na ból, więc jak się w coś uderzę, czy skaleczę, to boli. Plus jeszcze moja skóra jest naprawdę mega delikatna, przez co byle gównem potrafię się zaciąć. Biorę, sięgam po serek w sklepie, to się zatnę opakowaniem. No, w sumie to z tych minusów, co mogę powiedzieć, to właśnie ten obniżony próg bólu, że tak, obniżony próg bólu? Czy podwyższony? Chodzi o to, że po prostu bardziej mnie boli wszystko, jak się, nie wiem, uderzę. Ten filmik jest trochę takim wstępem do innych tematów, które chcę poruszyć, bo w jednym filmiku nie opłaca się poruszać wszystkich tematów, bo po prostu ludzie mają tak krótkie attention span, a ja też nie umiem utrzymywać ludzi przy uwadze, bo come on, ja mam 2 suby, czy ile tam, dopiero otworzyłam dopiero. Nic nie wrzucam na ten kanał, jakby średnio mam czas robić cokolwiek.
Więc mam nadzieję, że będę mieć większą motywację do robienia filmików na tym kanale. Zapraszam też na mój główny kanał, że tak to powiem. Mam taką zajebistą ikonkę. Bo tematy mam, tylko muszę się po prostu jakoś merytorycznie do tego zabrać, bo ja nie umiem opowiadać, ale chcę się nauczyć i chcę przekazywać swoją wiedzę ludowi i też chcę się po prostu pokazać, że jednak istnieje, że chcę przełamać stereotypy, jakie są zaszczepione w głowach Polaków, niestety. Także no, dzięki za obejrzenie tego luźnego filmu. <laughs> Widzimy się w następnych materiałach.